Stanąłem w innym miejscu tego pięknego zamku. Tutaj widzą Państwo z drugiej strony troszkę widok, jaki tutaj pięknie się roztacza. Ten zamek będzie restaurowany. Powiem Państwu także u podnóża tego gmaszyska rozmawiałem z panem Karolem Burym, który jest tutaj jakby głównodowodzącym tego turnieju rycerskiego i wręczyłem mu list otwarty do ludzi dobrej woli, który Państwo znają tam z mojej strony internetowej. On powiedział, że zna sprawę, że śledzi w internecie już to moje poczynanie, tą moją walkę z głupotą w Staszowie. I powiedział, że to <laughs> nie jest dla niego nic nowego, dlatego że on sam stoczył wiele razy w życiu podobne walki i tam podał mi przykłady różnych trudności, jakie miał w tych swoich poczynaniach, które jego poczynanie miały wymiar taki ogólnopolski, dlatego że podawał przykłady, jakiego zawodnicy kulturyści czy z fitness zawodnicy zdobywali mistrzostwa Polski, drużynowe, indywidualne. I też miał mnóstwo różnych trudności, mimo tych sukcesów. Także to jest nic nowego, także ze zrozumieniem jakby podszedł do tych moich trudności i natchnął mnie taką myślą otuchy i nadziei. Tutaj mogą Państwo słyszeć w trakcie mojej wypowiedzi salwę armatnie, dlatego że akurat jest jakiś pokaz armat tam przed zamkiem, także proszę się nie obawiać, to nie strzelają do mnie, tylko strzelają, no można powiedzieć, na wiwat ku uciesze, że tak powiem, zebranej gawiedzi, która tam przed zamkiem stoi. Ten zamek, proszę Państwa, nasuwa mi skojarzenia z trylogią Sienkiewicza, zwłaszcza z Potopem, dlatego że to w mojej młodości, jak byłem dzieckiem, to była moja ulubiona książka, jedna z moich ulubionych książek, chyba najbardziej nawet. Czytałem ją, jak byłem dzieckiem, wielokrotnie. Można powiedzieć, że wychowałem się na niej, ponieważ nawet wtedy, kiedy jeszcze nie umiałem czytać, to ojciec mi opowiadał tak do snu, mnie i mojemu bratu akurat właśnie Potop. Potem jak nauczyłem się czytać w wieku tam powiedzmy 5-6 lat, to była jedna z pierwszych książek, którą czytałem. I ja troszkę czuję się jak niektórzy bohaterowie Potopu. Być może staram się naśladować w niektórych momentach mojej walki o tą świetlicę i w ogóle z głupotą w różnych miejscach mojego miasteczka naśladować różnych bohaterów sienkiewiczowskich, no, na przykład spryt i fortele Zagłoby, czy taką nieustępliwość Kmicica. No też nie jestem zbyt wysokim wzrostem, więc trochę z małego rycerza, czyli z Wołodyjowskiego, być może też pewne cechy mam. I po prostu wiem z książek Sienkiewicza, że w życiu są różne trudności i te trudności można pokonywać i nie należy się zrażać. Ja szczerze mówiąc współczuję ludziom, którzy nie biorą się za bary z różnymi trudnościami, przeciwnościami, tylko tak kładą uszy po sobie.
Sienkiewicz na pewno tych ludzi by nie pochwalał. Jego bohaterowie jego książek, ci pozytywni, to są ludzie zdecydowanie odważni, waleczni, sprytni, tak jak Zagłoba, silni, rycerscy. Mnie tacy ludzie zawsze imponowali, zawsze starałem się ich naśladować. Starałem się, to znaczy, nie znaczy, że ich naśladowałem w sensie takim, że nie zawsze mi się udawało tego dokonać, ale przynajmniej taki miałem cel. Chciałbym, żeby te cechy sienkiewiczowskie, te cechy bohaterów sienkiewiczowskich były powszechne w naszym społeczeństwie. I myślę, że w działalności tego klubu Hades, który prowadziłem tam w Liceum Wyszyńskiego w Staszowie, próbowaliśmy z wolontariuszami zaszczepiać tego typu cechy naszym wychowankom. Żeby Państwa nie zanudzać, na razie przerwę, być może jeszcze w jakimś innym miejscu się ustawię i coś, parę słów, jeżeli mi przyjdzie do głowy, wypowiem. Do zobaczenia Państwu.